Dzień doberek, witam wszystkich bardzo serdecznie w poniedziałek 31 października i dzisiaj temat przejście na drugą stronę. Ile to w zasadzie trwa? Mam nadzieję, że za momencik zobaczycie, że nadaję na żywo. Przypomnę tylko, że nadajemy od miesiąca czasu o 17 czasu polskiego. Jest to nasza nowa godzina. Wydaje mi się, że w Polsce jest w tym momencie godzina 17:05. Ale nie jestem tego pewien. Może mi potwierdzicie, napiszcie w komentarzu, ale w każdym razie chyba tak. Chyba ten czas zmienił się właśnie w sobotę w ten sposób. Z soboty na niedzielę, że w tym momencie jest między nami 7 godzin różnicy, a nie 8, tak jak było. W każdym bądź razie u mnie poranek, godzina 10. Jestem na Kostaryce, nadaję na Kostaryce i dzisiaj taki temat luźny, ponieważ przygotowania do obchodów czy uczczenia pamięci naszych bliskich na pewno w toku. I pomyślałem sobie, że porozmawiamy dzisiaj naprawdę o bardzo luźnym temacie, który tak naprawdę bardzo często powstrzymuje nas przed zmianami. Ponieważ co by było ważne i dla ciebie było najważniejsze? Czy ważne by było dla ciebie, ile czasu trwa zmiana, czy by było ważne, jakie będą korzyści po dokonaniu tej zmiany? Ja mam takie wrażenie, że część osób tak szybko myśli, że świat biegnie i tak szybko jakby chce, żeby wszystko się działo, że nie jest w stanie doczekać się do jakiejś korzyści zmiany i zmienia non-stop po prostu różnego rodzaju diety, wprowadzając różnego rodzaju zmiany w swoim życiu co 5 minut. Nie jest w stanie wyczekać do momentu, kiedy faktycznie te oczekiwanie, kiedy faktycznie ta zmiana będzie miała jakiś korzystny wpływ. Pomyślałem sobie, że dzisiaj ten temat będzie bardzo ważny, ponieważ część osób nie podejmuje wyzwania w związku ze zmianą diety i nie przechodzi na tak zwaną pełnowartościową dietę roślinną, dlatego że myśli, że będzie trwało to zbyt długo. I wczoraj przy okazji rozmowy na temat śmierci, kiedy to ci mówiłem, że na przykład jeśli ktoś potrzebuje operacji bypassów, no to wtedy nie wciskamy mu szejka z jarmużu, licząc na to, że on przeżyje, tylko on potrzebuje wtedy tej operacji bypassów. Natomiast jak długo ten pacjent, który przejdzie tę operację bypassów, będzie musiał oczekiwać na korzystne zmiany w swoim życiu, jak przejdzie na drugą stronę, na stronę mocy, że tak powiem, szejkowej, jarmużowej, żeby faktycznie jego ciało się uzdrowiło i żeby już więcej nie miał tych bypassów, konieczności przeprowadzania operacji i żeby mógł po prostu żyć zdrowe, szczęśliwe życie jak najdłużej. Powiem Wam, jak to było w naszym przypadku. W momencie, kiedy w 2009 roku, w maju, na przełomie maja i czerwca 2009 roku, dowiedziałem się o tym, że mam zmiany nowotworowe w swoim ciele, to przez 3 miesiące przeżywałem. Przez 2-3 miesiące przeżywałem, mniej więcej do sierpnia 2009 roku. W sierpniu 2009 roku wyjechaliśmy do Polski na wesele z naszej rodziny i na tym weselu po prostu coś się ciekawego wydarzyło. Podjęliśmy decyzję, że zaczniemy szukać rozwiązań na swoje problemy, bo wtedy już się okazało, że Agnieszka też ma zmiany nowotworowe na piersi, jak również na jajniku. I we wrześniu 2009 roku, po powrocie z Polski, kupiliśmy wyciskarkę do soków, Agnieszka zorganizowała gdzieś lewatywę i zaczęliśmy działać. Zaczęliśmy pić soki na podstawie tego, co wyczytaliśmy w książkach Michała Tombaka, jak również na podstawie filmu, który obejrzeliśmy na temat metody Gersona, czyli rak to nie wyrok, nie musisz umierać na raka. I myślę, że zajęło nam mniej więcej tydzień do 2 tygodni, aby zrzucić dosłownie kilka kilogramów. W przeciągu pierwszych 3 miesięcy pozbyłem się 15 kilogramów swojej wagi. Czyli z wagi około 100 kilogramów zeszło mi może 95, zeszło mi na około 80 plus. W przeciągu 3 miesięcy dokonała się tak niesamowita zmiana w moim życiu i w moim ciele, że przestało mnie boleć. Natychmiast poczułem dużo więcej energii, natychmiast zrozumiałem, że chcę się lekko odżywiać. Nie odstawiłem wtedy jeszcze mięsa, nie odstawiłem wtedy jeszcze chleba, makaronów, pizzy, ciastek i tak dalej. Nie odstawiłem napojów alkoholowych, nie odstawiłem w zasadzie nic w swoim życiu, poza tym, że wprowadziłem soki wyciskane na świeżo i robiłem sobie lewatywę. To były dwie rzeczy. Czyli 3 miesiące zajęło mi zrzucenie nadwagi 15 kilogramów. Potem na początku 2010 roku przeszliśmy nasz pierwszy 7-dniowy post na przełomie lutego i marca. Czułem się tragicznie. To jest nie do opisania. Ten pierwszy mój post w ogóle bez pomocy, bez wsparcia. W zasadzie my tylko we dwójkę byliśmy, a nasi znajomi po prostu mówili, wy zaraz sobie zrobicie krzywdę i tak dalej, przestańcie robić sobie takie wariactwa, zacznijcie coś jeść. Nie wspierali nas zupełnie. Czuliśmy się bardzo źle. Natomiast już wtedy poczułem olbrzymią zmianę w swoim metabolizmie, w swoim ciele i już wiedziałem, że potrzebujemy coś zmienić. Zaczęliśmy wprowadzać dużo więcej sałatek, dużo więcej warzyw do naszego życia. Były to nadal gotowane rzeczy, ale zaczęliśmy wprowadzać duże zmiany. Dopiero w 2012 roku odstawiliśmy mięso, czyli dopiero po 2,5 roku od momentu, kiedy zdiagnozowano u nas nowotwory. Nadal czuliśmy się osłabieni, zaspani, dalej czuliśmy jakby braki w swoim wyżywieniu, dalej nie czuliśmy się tak, jak chcieliśmy się czuć, ale zajęło nam dopiero 2,5 roku na to, żeby dotrzeć do tego, że nie potrzebujemy jeść mięsa. Następne 4-5 lat, żeby dojść do tego, żeby przestać przegrzewać swoje pokarmy, czyli z tak zwanej diety wegańskiej przejść na dietę surowo wegańską.
I dosłownie zaledwie ostatnie 5-6 lat jesteśmy w tym świecie nieprzegrzewania pokarmów i jedzenia pełnowartościowej diety roślinnej. Czyli jeśli nas pytasz, jak długo zajmie dla ciebie przejście na drugą stronę i uzyskanie efektów, wszystko będzie zależało od ciebie. Jeśli rozłożysz to na 12 lat, tak jak my, żeby dojść do tego momentu, gdzie my jesteśmy teraz, no to będzie to 20 lat pięknej zmiany. Ale jeśli zdecydujesz się, że zrobisz to w 12 tygodni, to w 12 tygodni będziesz już osobą, która będzie po drugiej stronie. I będziesz mógł korzystać z tego nowego ciała w bardzo krótkim czasie. Czy da się to zrobić w 12 dni? No pewnie pewne zmiany można dokonać w przeciągu 12 dni, ale na pewno nie można oczekiwać nie wiadomo czego w tak krótkim okresie czasu. I mam takie wrażenie, że wiele osób tego nie rozumie. Wiele osób przecenia to, co jesteśmy w stanie zrobić w przeciągu 3 dni, a nie docenia tego, co możemy osiągnąć w przeciągu 3 miesięcy, 3 lat, a może 10. I ta perspektywa, ta myśl, że trzeba będzie czekać na to, żebym się zdrowy poczuł 10 lat, podcina nam skrzydła. A propos skrzydeł, tak? Siedzę sobie w hamaku, kochani, a ten hamak wygląda jak skrzydła. Ale czy warto to zrobić, czy nie? Czy warto dokonać zmiany, aby poczuć się świetnie? Czy warto pozbyć się chorób na zawsze? Ostatnio spodobało wam się pytanie, jak byś się poczuł, żebyś był zdrowy do końca swoich dni? Jak byś się poczuł, jakby to było, jakbyś już nigdy nie chorował? Czy nie byłoby warto dokonać tej zmiany? Ale na pytanie, jak długo zajmie ci przejście na drugą stronę, poczucie tych wszystkich zmian, ja tego nie jestem w stanie tobie odpowiedzieć. Mogę ci opowiedzieć, co się wydarzy. Mogę ci powiedzieć, co się wydarzy w przeciągu pierwszego dnia, pierwszych 2, 3, 4 dni, co się wydarzy w przeciągu pierwszego miesiąca, pierwszego roku i pierwszych 5 czy 10 lat. Ale co faktycznie i faktycznie jak długo zajmie ci pozbycie się nowotworu, pozbycie się zmian w układzie krwionośnym, pozbycie się cukrzycy, pozbycie się Alzheimera, tego nikt nie może wam powiedzieć. Tego nikt nie może wam zagwarantować. A jeśli ktoś to robi, to popełnia przestępstwo. Jeśli dzisiaj pójdziesz do lekarza i lekarz ci powie, że jak przyjmiesz te lekarstwa, to będziesz zdrowy za 3 dni, to ktoś popełnia przestępstwo, wprowadzając cię w błąd. Nie ma czegoś takiego. Twoje oczekiwania, jak długo coś zajmie, są błędne. One są oczywiście przez to, co oglądasz w telewizji. Oglądasz reklamę leku na ból głowy albo na grypę i tam ktoś siedzi opatulony w szaliku, w czapce na głowie z termometrem w buzi, kapie mu z nosa z jakąś gorącą herbatą. Wrzuca jakąś kapsułkę do wody, ona psyczy, on to wypija i natychmiast w następnym fragmencie tej krótkiej 30-sekundowej reklamy on już wraca do pracy i wszyscy przybijają mu piątkę, biją mu brawo.
Jesteś wprowadzany w błąd. Tak nie działa natura. Tak mogą działać leki, które mają masę skutków ubocznych. Bo co zrobił ten lek dla tej osoby, która w tym filmie, w tej reklamie zażyła tą tabletkę? Oszukał ją, bo mógł na przykład zatrzymać objawy oczyszczania. Te objawy oczyszczania powrócą do tej osoby za kilka tygodni, nawet za kilka dni. Ona ponownie będzie chora, ponieważ nie dokończyła procesu oczyszczania. Jej ciało nie pozbyło się z toksyn, nie pozbyło się z tego, co ta osoba robi. I bardzo często przychodzą tutaj osoby do projektu Odmładzanie na surowo i tak się dzieje w przypadku wielu tego typu projektów, że oczekiwania są natychmiastowe. To się musi już wydarzyć. Ja już przez 3 dni zjadam owoce czy warzywa i przez 3 dni piję soki i nagle i nic się nie dzieje. I nic się nie dzieje, a wręcz przeciwnie, czuję się coraz gorzej. I te oczekiwanie, błędne oczekiwanie, które wykreowała dla nas reklama farmaceutyków i te błędne oczekiwanie w stosunku do tego, co jesteśmy w stanie osiągnąć w 3 dni, a niedocenienie tego, co jesteśmy w stanie zrobić w dłuższym okresie czasu, niestety jest dla nas zgubne. To jest dla nas zgubne. Ale wracając jeszcze do tych bypassów i wracając na przykład do zmian nowotworowych. Widzisz, jeśli ktoś dostaje diagnozę, jest pan chory na raka, jest pan chory na raka, zostało panu 6 miesięcy życia, to ludzie myślą, że faktycznie zostało im 6 miesięcy życia. Że faktycznie tylko 6 miesięcy im zostało i oni muszą się ze wszystkimi pożegnać, nie wiem, spisać testamenty, sprzedać wszystkie rzeczy. No po prostu koniec, dla nich jest już koniec. Ja mam dla ciebie taką propozycję. Po pierwsze, jeśli ktoś ci powie, że zostało pani 6 miesięcy życia, czy zostało panu 6 miesięcy życia, to powiedz, dziękuję za propozycję, ale ja jej tej propozycji nie przyjmuję. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, musisz coś zrobić. Nie pożegnać się ze wszystkimi, nie sprzedać wszystkie swoje rzeczy, nie pozałatwiać wszystkie swoje sprawy, bo tak naprawdę to nie chodzi o to, że zostało ci 6 miesięcy życia, tylko chodzi ci o to, że zostało ci 6 miesięcy życia, jeśli nic nie zmienisz w swoim życiu. Powiem ci to raz jeszcze. To nieprawda, że zostało ci 6 miesięcy życia. 6 miesięcy życia zostało ci tylko, jeśli nic nie zmienisz. Albo na przykład podejmiesz się chemioterapii, albo radioterapii, albo jeszcze innych zabiegów. Jeśli zmienisz wszystko, to te 6 miesięcy życia zamieni się na 12 miesięcy, na 6 lat, na 12 lat i tak dalej, i tak dalej. Ja jestem tego żywym przykładem. W 2009 roku zdiagnozowano u mnie zmiany nowotworowe. Minęło od tego czasu 13 lat. I wtedy ktoś mi mógł powiedzieć, zostało panu 3 miesiące życia albo zostało panu 12 miesięcy życia, chyba że podejmie się pan operacji, chyba że przyjmie pan chemioterapię, chyba że pan, nie wiem, jeśli miałbym zmiany na przykład kardiologiczne, przeprowadzi operację bypassów, chyba że pan będzie przyjmował leki na obniżenie cholesterolu i tak dalej, i tak dalej.
Ja tej informacji wtedy nie przyjąłem w ten sposób. Ja wtedy postanowiłem zmienić całe swoje życie. I jeśli ty chcesz żyć, a ja tak zakładam, że spotykamy się tutaj, żeby żyć, i ktoś ci dał taką opinię lekarską, że to, co widzi na ekranie w tym momencie, według niego oznacza, że za 6 miesięcy nie będziecie z nami, to tylko jest dla ciebie sygnał, że natychmiast potrzebujesz zmienić wszystko w swoim życiu, tak, aby doprowadzić do tego, żeby żyć jak najdłużej. Co mógłbyś zrobić najpierw? Może to, co zrobiliśmy my. Po pierwsze, zdobądź jak najszybciej wyciskarkę do soków. Dlaczego? Dlatego, że soki warzywne, podkreślam warzywne, wyciskane w domu, w połączeniu z jabłkiem, zaczną cię odżywiać, dożywiać twoje ciało, dożywiać cię komórkowo. Co to będzie oznaczało? Twoje komórki nie umrą z niedożywienia. Mamy tylko dwa powody śmierci. Te wszystkie inne choroby, które są opisane, to jest bujda literacka. To jest rozpisanie tylko problemów związanych z jedzeniem w naszym życiu i z toksynami. Pierwszy powód, dla którego umieramy, to jest niedożywienie. Nasze komórki są głodne. Drugi powód, dla którego umieramy, to jest zatrucie naszego organizmu. Poprzez spożywanie pokarmów, które dzisiaj spożywamy, poprzez leki, których zażywamy, poprzez przyjmowanie eksperymentów medycznych, poprzez to, że rzucają nam na głowę różnego rodzaju śmieci z samolotów, przez to, że woda jest zatruta w kranach i tak dalej, i tak dalej. I my te toksyny kumulujemy, nasze ciało nie jest w stanie tych toksyn wyrzucić na zewnątrz. Czyli jeśli chcesz żyć i zastanawiasz się nad tym, jak długo zajmie wyzdrowienie w procesach, które my opisaliśmy tutaj na stronie Odmładzanie na surowo, to ja ci nie odpowiem jak długo, ale powiem ci, że na pewno warto. Że jeśli zrobisz wszystko, co opisaliśmy w książce Surowe Zdrowie, jeśli zrobisz wszystko, co opowiedzieliśmy na temat raka, czy na temat cukrzycy, czy na temat zmian w układzie krwionośnym i dokonasz tych zmian świadomie i zaczniesz podążać tą ścieżką, którą wyznaczyliśmy, to na tyle twoje ciało się uzdrowi, że będziesz mógł żyć i żyć. I zastanawianie się, co lepiej wybrać, czy chemioterapię, czy soki z selera naciowego, to nie jest żaden nawet wybór. To nie jest nawet żaden wybór. Wybór jest tylko wtedy, jeśli chemioterapia naprawdę by działała. A chemioterapia nie działa. Chemioterapia ścina twoje życie, obcina twoje życie i nawet tych 6 miesięcy czasami nie przeżyjesz, kiedy przyjmiesz chemioterapię, twoje ciało jest obciążone. Kiedy twoje ciało nie jest w stanie poradzić sobie z jeszcze większą ilością toksyn, po prostu nie przeżyjesz chemioterapii.
Bo jesteś w twoim ciele, jesteś zatoksyczniony. Drugi podstawowy powód, dla którego umieramy, to jest za dużo toksyn w twoim organizmie. I ty wcale nie musisz zabijać komórek nowotworowych, ty po prostu potrzebujesz odżywić komórki zdrowe i pozbyć się toksyn ze swojego organizmu. Czyli na pytanie, jak długo zajmie przejście na drugą stronę, czyli na tą stronę, po której my jesteśmy, czyli zdrowie, superenergia, wydłużanie życia, wspaniałe myśli, docenianie tego, co mamy, to wszystko będzie zależało od ciebie. Albo idziesz małymi kroczkami i najpierw wprowadzasz tylko soki, robisz sobie lewatywę, robisz sobie z nami post, bo na przykład nie masz śmiertelnej choroby. Albo natychmiast działasz, jeśli masz chorobę, na którą ktoś nałożył śmierć i powiedział, zostało ci 6 miesięcy życia, to ty nie masz czasu na to, żeby się zastanawiać, czy to będzie działać, czy tamto będzie działać. Po prostu już dzisiaj włączaj wyciskarkę i wyciskaj soki. Wyciskaj soki, żeby dożywić swoje ciało, rób lewatywę, rób sauny, przeprowadź głodówkę, żeby jak najszybciej pozbyć się toksyn i jak najszybciej dożywić swoje komórki. Ot i cała filozofia. Zobacz, jakie to jest proste. A człowiek potrafi to tak skomplikować. I człowiek potrafi objawy oczyszczania zakwalifikować jako ten moment, kiedy źle się czuje. Część osób przyszła do odmładzania na surowo, zaczęła pić soki i po tygodniu czasu, to nie działa, jeszcze gorzej się czuje. Dlaczego gorzej się czujesz? Dlatego, że przechodzisz detox swojego ciała. Twoje komórki tłuszczowe wyrzuciły toksyny na zewnątrz i ty odczuwasz tego skutki. Nie rozumiesz, jak to działa? Poczytaj o reakcji Herxheimera. To jest reakcja Herxheimera, która została opisana już 70 lat temu. To jest reakcja, którą można by było nazwać w prosty sposób. Najpierw musi być gorzej, żeby było lepiej. Także dzisiaj tak luźno. Jak długo zajmie przejście na drugą stronę? To będzie zależało od ciebie. Czy warto? Absolutnie tak. Natomiast nie przeceniaj tego, co jesteś w stanie osiągnąć w 3 dni, a zacznij doceniać to, co jesteś w stanie zrobić w 3 miesiące, w 3 lata, albo tak jak my, w 12 lat. Mam nadzieję, że to było wartościowe. Mam nadzieję, że pomoże ci to wytrwać w postanowieniu i mam nadzieję, że zdecydujesz się na to, żeby podzielić się informacjami z odmładzania na surowo ze wszystkimi ludźmi na świecie. Ponieważ to, co przekazujemy, jest wartościowe, ratuje ludzkie życie i poprawia jakość tego życia. To tyle na tą chwilę. Pozdrawiam Cię cieplutko. Do zobaczenia. Cześć!